Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony ja, Black Penguin, i dzisiaj e, będziemy grać w Brawl Starsa. E, ja bardzo przepraszam, że ta, m, wiem, że już wbiliście pod tym odcinkiem z Fortnite'a, żebyś, żebym już pokazał swoją szafkę. No ale niestety e, ten, niestety mi się popsuł głos, a ja chciałem, już to na, nawet nagrałem, ale mi się popsuł głos, więc ja nic nie poradzę, bardzo przepraszam. E, więc tak w, ramach, w ramach rekompensaty, czy jak to tam się mówi, e, to be, e, będę e, właśnie wam nagram ten odcinek. Dzisiaj przygotowałem nam taki opening takiego jednego megaboxa, e, dziesięciu gemów i, dzi- i pokażę wam moje zmiany na koncie, może zagramy jedną rundkę o, na tej mapie. No dobra, więc wpierw pokażę wam moje konto. Mało się pozmieniało, ale mam, jest czterdziestu trzech zadymiarzy, a ja mam trzydzieści osiem, więc tam pięciu mi brakuje, to niedużo. Więc tak mam, tak mam szybko, tak przeskipuję, że tak powiem przeskipuję, tak przesunę wam. Bo jak widzicie, ma, mam Leona na ósmej mocy, kupiłem sobie do niego takiego skina. O tak. Okej, ten Edgar to myślę, że jak gracie w Brawl Starsa na bieżąco, to on był za darmo. Byron to nowa postać, to są ogólnie nowe postacie, a Pan P to jeszcze wam pokazywałem już kiedyś. No dobra, więc zagramy sobie rundkę. I teraz ja bym zagrał kimś losowym, więc ja zamykam oczy. Wy pewnie widzicie teraz i ja wybieram tak. Aha, nie wybrał mi się, dobra. Dobra, dobra, trzy, cztery. O, Ricolec. Dobra. Uwierzcie mi, że zamknąłem oczy. A nie wiem, który tam jest lepszy, ale nie chcę mi się teraz czytać, więc dobra. Po prostu zagramy. Dobra. A mi się teraz podoba to w Brawl Starsie, że powróciły nowe mapy. Znaczy, Jezu, nowe mapy powróciły. Yy, ten. Są, są mapy, które kiedyś były. Dobra. Daruję mu. Są mapy, które już kiedyś były, a one były bardzo fajne i zostały usunięte. No i super, że teraz powracają. To jest bardzo fajne. Ja lubię, jak mapy powracają. To jest fajne. A tu pamiętam, że tu pierwszy raz grałem Piperką na tej mapie. To akurat tak pamiętam. No nie. I będziemy dopóki będziemy tyle grać, dopóki nie wygramy. Ciągle będziemy rysować inną postać. No nie, no łeb. Proszę mnie zostawić. A, ja nie mogę, ja zawsze się dam nabrać na to.
Też nie mogę odbijać, nie? O kurde, o nie, o nie. No nie, no przestańcie puszczać te podróbki. Ja się boję. No nie. No to dzięki, Piperki. Ja przepraszam was. No dobra, no to jeszcze jedna. Ale teraz sobie zagramy duo, żeby nie było. Dobra, losuję nową postać. Pam. Dobra, ja mam tylko jeden, mam jeden gadżet, okej. Teraz sobie zagramy duo, żeby uleczać. I żeby ktoś mi pomógł. W moim bar- w moich bardzo dobrych umiejętnościach co do Brawl Starsa. Dobra. Pam. Dobra, niszczymy. Coltowi pomóc, chociaż nie wiem, czy to mądry pomysł. A po co on tam poszedł? Po co on poszedł na ten środek? Po jejku. Po co ty tam, Emin, poszłeś? No i teraz poszedłeś, przepraszam. No skoro nie, nie wiem, jak to się mówi. Chyba że nie jestem pewny. No nie, i będzie przy... Będę. Dobra. Poszedłeś chyba się mówi, ale nie jestem pewny, więc tam. Dobra. Jeszcze jedna próba. Ale tym razem ja bym sobie sam wybrał i bym wziął kieła. I bym zagrał na tym, na mapie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc zagramy sobie. <clears throat> Aby była wygrana. Ej, nie! Dlaczego oni mają nasz safe? Tak nie może być. O nie, dlaczego? Przecież to trzeba było wziąć jakiegoś, nie wiem, jakiegoś człowieka takiego na blisko. Dobra, bijemy, bijemy, bijemy. Jest, wygrana, jest. Robimy ten opening. To mądra rozgrywka. No dobra. Yy, więc otwieramy. Najpierw oczywiście sobie zbierzemy te dziesięć gemów. No w tym odcinku nie będziemy nic kupować, bo po prostu nie ma takiej potrzeby, a nic dzisiaj fajnego w sklepie nie jest. Dobra, i jeszcze przed tym megaboxem myślę, że będziemy robić większość każdej gry. Jak jest jakiś sklep, to będziemy po prostu robić sobie taki przegląd sklepu. I co ja bym polecał w tym? Więc co ja bym polecał? Na pewno polecałbym ten gadżet. Gadżet, tego polecam. O, oczywiście ja zawsze kupuję wszystkie punkty mocy, więc to jest jakby takie dla mnie obowiązkowe. Bo maksuję sobie wszystkie postacie. Co ja bym jeszcze polecał? Polecam tego skina i tego.
Polecam dziadka do orzechów Gale'a. I polecam jeszcze sobie kupić takiego megaboxa. A, a jak ktoś, jak ktoś, jak ktoś ma tyle star pointsów, to po prostu tego po polecam, bo osobiście nim grałem i jest bardzo fajny. Dobra, więc no, to, to by było wszystko. Jak, jak jeszcze ktoś by chciał, to jeszcze te emotki są w miarę spoko, ale ja tam praktycznie nie używam emotek. Dobra, więc przejdźmy do megaboxa. Proszę, żeby była szóstka. Ja nie mogę. Cały odcinek czekaliście, a tu piątka. Ale dwa razy, jak była piątka, mi coś wyleciało. Więc to jeszcze nie koniec. Ale wątpię. No, koniec. A, szkoda. No dobra. I tak fajnie. Ja, ja sobie ulepszę kogoś, kogo mogę. Nie, Edgara. Edgara to zostawimy na koniec. W ogóle. Dobra, czyli mi teraz punkty mocy lecą. Chyba już do Gale'a nawet nie mogę. Tak, nie mogę. A do kiełka? Do kiełka jeszcze może mi lecieć. I do tej też. Dobra. No dobrze. Dziękuję bardzo Wam za ten odcinek i widzimy się w, w następnym odcinku. Nie wiem, czy nie jutro. Pa! Do widzenia.